Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Bezdomność w Gorzowie ma coraz młodszą twarz i to jest bardzo smutny i taki no, warty pochylenia problem, ale nie chcemy tutaj utyskiwać z Tomaszem Manikowskim, prezesem Fundacji Tomka Manikowskiego Dogonić Marzenia, ale raczej porozmawiać o tym, co i jak zrobić, żeby tym ludziom pomóc w Gorzowie Wielkopolskim. Dzień dobry, panie prezesie.
Witam, witam serdecznie wszystkich.
Jak pan się w ogóle odnalazł? To jest takie moje pytanie jeszcze trochę by the way, trochę obok. Jak już pan nie jest radnym?
Jak się odnalazłem?
Mhm.
No, siłą rozpędu działam w fundacji, pracuję w Gorzowskim Centrum Pomocy Rodzinie i tam też jest kupę roboty właśnie z naszymi tutaj podopiecznymi, z naszymi tutaj osobami, które chcą naszej pomocy. Fundację rozszerzamy. Mam wspaniałych ludzi, którzy mają taką energię, której wykorzystać by było grzechem, nie wykorzystać by było grzechem po prostu dla działania tutaj dla miasta i dla mieszkańców. To, że nie jestem radnym, nie zwalnia mnie z tego, żeby czynić dalej dobro i pomagać mieszkańcom dalej działać.
My absolutnie, tylko czy panu trochę nie brakuje tych sesji, komisji, tego wszystkiego?
Brakuje mi ludzi. To jednak przez 5 lat można się gdzieś zaprzyjaźniać, można gdzieś przyzwyczaić się do tego, że te spotkania były, że te spotkania też napędzały pewne rzeczy, także otwierały drzwi. To trzeba powiedzieć głośno, że tutaj być gdzieś blisko ludzi, którzy mają wpływ na miasto, jest też korzystne chyba dla każdego, kto chce pomagać innym, bo też możliwości są większe, ale to jeszcze to jest tak krótko po wyborach, że jeszcze te kontakty są i myślę, że nie pozwolę, żeby te kontakty gdzieś po prostu zanikły.
No, tym bardziej, że pan pracuje, zatrudniony jest w Gorzowskim Centrum Pomocy Rodzinie. No to też przecież jest część urzędu, instytucja czy jednostka podległa urzędowi miasta. Także to jeżeli chodzi o ten wstęp. Natomiast panie prezesie, bezdomność ma coraz młodszą twarz. Co to oznacza?
No z moich doświadczeń i z mojej praktyki, ale to nie tylko mojej, bo tu na rzecz bezdomności w Gorzowie działa kupę ludzi i w Gorzowskim Centrum jest sekcja do spraw bezdomności. Brat Krystyn też tam działa, brat Albert ma swoich streetworkerów, także tutaj działamy wspólnie i tak apeluję, żeby to właśnie bardziej łączyć niż dzielić, żeby nie każdy ciupał swój kawałek, ale możemy kawał roboty zrobić razem. I obserwujemy, że coraz młodsi ludzie wchodzą w kryzys bezdomności, są w kryzysie bezdomności z różnych powodów. Gdzieś wychodzą z placówek, nie potrafią sobie poradzić dalej, konflikty rodzinne. Ostatnio przyjmowałem bardzo młodego człowieka na mieszkanie treningowe, bo miał konflikt rodzinny.
A człowiek wykształcony, człowiek, któremu tylko wystarczyło lekko podać rękę i wskoczył.
Mhm.
Wskoczył do systemu.
Właśnie, systemu. Czy ten system jest dziurawy wobec tego, że jeżeli mówi pan, że ludzie wychodzą z różnych ośrodków, próbują wrócić na tę dobrą ścieżkę prawidłową, ale co? Nie ma tam...
Wszyscy próbują właśnie tą lukę załatać. Innym miastom różnie to udaje. Zawsze będzie luka. Zawsze będzie luka i zawsze będzie coś, co można jeszcze zrobić.
Mhm.
Bo czy w uzależnienie, czy w kryzys bezdomności wchodzą ludzie nie na własne żądanie. To nie jest tak, że on se na to zapracował, a zrobił to on, bo tak chciał. Nie, to po prostu dochodzi do uzależnienia i do kryzysu w domu, kryzysu takiego rodzinnego i to jest taki, no taki kop, negatywnie mówiąc, kop do tego, żeby wskoczyć do bezdomności.
Mhm. Mhm. Między innymi wskoczyć też w dopalacze. To jest coś pośredniego, co jest wielkim przekleństwem obecnych czasów, także w Gorzowie.
To jest w ogóle jakieś, można powiedzieć, ja nazywam to działanie demona, szatana, bo inaczej tego nie można nazwać.
Ale to jest u nas na ulicach.
Tak.
W Gorzowie idąc, jeżeli ktoś jest wtajemniczony i ktoś zna, można znaleźć dealerów dopalaczy po prostu.
Tak, oni tutaj, to nie będę mówił miejsc, bo to nie będę, bo jeszcze będzie się okaże, że jeszcze reklamuję albo zdradzam.
Mhm.
Jest to widoczne, że przekazują sobie, ale produkują sami. To jest to, że to już można sobie samemu wyprodukować. Kiedyś, jak wrócimy do dawnych czasów, to zdobyć narkotyk to nie było w Gorzowie to wcale tak łatwo. Taki narkotyk ten tradycyjny.
Mhm.
Teraz jest dużo substancji, których ani policja, ani my nie wiemy, co to w ogóle jest. To jest bez nazwy. To jest coś, co robi sieczkę z mózgu tych młodych ludzi.
Bo wystarczy raz to zażyć i od razu się człowiek uzależnia.
Dokładnie. Dokładnie. Z alkoholem troszeczkę to jest inny proces, ale tu nie będziemy mówić o mechanizmach uzależnień, ale
Nie, no mówimy tylko o tym, że to się w Gorzowie dzieje, po prostu.
to się dzieje, tego jest dużo, tego jest mnóstwo i jak jeszcze, bo pracuję w Gorzowskim Centrum, tak zleciało 10. rok już i gdy na początku mojej pracy w 2015-2016 tych osób uzależnionych krzyżowo, czyli alkohol i dopalacze czy narkotyki było stosunkowo mniej. Teraz typowo już uzależnionych tylko od substancji zmieniających świadomość, czyli nie wiadomo co to jest, ale biorą, jest po prostu młodych ludzi. Wczoraj miałem 3-5 osób, wczoraj, od razu po tym długim weekendzie.
Co to znaczy miałem? One się do pana zgłosiły?
Zgłaszają się. Także tutaj akurat już w Gorzowskim Centrum jesteśmy zespół do spraw profilaktyki jest już dość znany tym osobom i przychodzą na szczęście, ale też całe rodziny. Przyprowadza mama, czy jakiś rodzic, czy przychodzą razem, czy no, wolę jak przychodzą sami.
Mhm.
Gdy
Ale to są ludzie, którzy użyli i <clears throat> jakby po tym szoku, wstrząsie wracają do siebie i wtedy się zgłaszają, czy to, no jaki to jest etap?
zgłaszają się ludzie, którzy już mają problem taki już bardzo, bardzo widoczny.
Mhm.
I to nie są ludzie starzy, bo po wielkich doświadczeniach są 21-latkowie, 20-latkowie, 19-latkowie. Myśmy mówili, że to bardzo młodzi ludzie. Oni są z wielkim doświadczeniem.
Mhm.
Już.
Jeżeli coś takiego pan trafia, pan wie, że na przykład widzi pan dealera, bo wyjaśnijmy, bo nie każdy pewnie wie, no bo to zawsze trzeba tak założyć, że nie każdy zna Tomasza Manikowskiego, nie każdy zna, nie wiem, Jacka Dreczkę i tak dalej. Także to też przypominam, pan jest streetworkerem, czyli pan z tymi ludźmi pracuje, chodzi pan, pan wie, gdzie są bezdomni, pan ich zna, pan z nimi rozmawia, pracuje z nimi i z tego to wynika, bo słuchając pana, a nie znając pana, ktoś powie, no przecież co ten facet opowiada, on ma taką wiedzę, no to co pan robi z taką wiedzą, jeżeli widzi pan dealera, zgłasza pan na policję, jaki tu jest mechanizm?
Też. Na szczęście nasze służby bardzo mocno współpracują. Czy to będzie Straż Miejska, czy to będzie policja. No próbują zrobić to, co mogą zrobić. Każde prawo zna, że za posiadanie jakiejś małej ilości, za małą szkodliwość, tak dalej, tak dalej, to trzeba naprawdę znaleźć taki środek, żeby zresztą wsadzać ich do kryminału, to też nie jest sztuka.
Mhm.
Ten problem trzeba rozwiązać od świadomości, żeby jeżeli dealer chce sprzedać, musi mieć odbiór.
Mhm.
Jeżeli tego odbioru nie będzie, każdy, to tak jak z biznesem, biznes pada.
Mhm.
Czyli nie bać się dzwonić, nie bać się informować o tych miejscach, bo jeżeli jednorazowo złapiemy kogokolwiek w takim miejscu, gdzie się umówią, no to drugi raz to nie ma sensu policji wzywać, jeżeli to są miejsca, w których obserwujemy cykliczność.
Mhm.
I wtedy jest szansa, że można zrobić taki manewr, że złapać go na gorącym uczynku.
I cały mechanizm jakby, całą siatkę zlikwidować.
Tak, tu policji nie ma problemu.
Mhm. Mhm.
Tutaj mówię, czy nawet jak chodzi o te sprawy takie, patrole są z policją, patrole ze Strażą Miejską, ale gdy chodzimy w mieście i na przykład ktoś leży, ktoś jest pod wpływem alkoholu, gdzie tam gdzieś na ławce śpi, nigdy nie miałem problemu ze Strażą Miejską, że dzwonię bezpośrednio nawet do Andrzeja Jasińskiego i mówię, jest tak, do komendanta mówię, słuchaj, jest problem, robimy, nie?
Komendanta. Mhm. Mhm. A teraz jak wygląda sprawa związana, pamiętam jeszcze kilka lat temu był problem Izby Wytrzeźwień w Gorzowie, kwestia ustawy, przepisów, finansowania tego.
<clears throat>
Gdzie dzisiaj odwozi się takie osoby, które są gdzieś nawet niekoniecznie agresywne, ale które potrzebują takiej pomocy?
Jest ośrodek pomocy osobom nietrzeźwym na Walczaka i tam mogą przebywać osoby pod wpływem alkoholu. Czyli to nie jest kontynuacja, można powiedzieć, tej wytrzeźwiałki tak zwanej, tylko po prostu też ludzie, którzy są pod wpływem, a nie chcemy, żeby byli na ulicy, żeby pozamarzali, to musi być takie miejsce, gdzie mogą być pod wpływem, tak?
Mhm.
Żeby
No tak, bo towarzystwa pomocy pomagają, ale pod warunkiem trzeźwości.
i to tak, i no w ośrodkach czy w schroniskach, no ta trzeźwość musi być zachowana, bo nie poradziliby sobie.
Mhm.
Nie poradziliby sobie z agresją.
W kontekście, i mówimy to w kontekście też panującej teraz pogody, bo to jest też przyczyna naszego spotkania, że jest zimno, nagle zrobiło się zimno, chociaż jest listopad, to jest nic nadzwyczajnego. Na Dolnym Śląsku wczoraj spadł śnieg, więc za chwilę będzie u nas padał śnieg pewnie, bo tak jest.
Pierwszy śnieg, tak.
Także czy ci bezdomni, bo pan prezes wie o tych bezdomnych, ilu mamy w tej chwili takich pomieszkujących bezdomnych około, gdzie wie pan, że oni są i będą tam zimować?
100 parę osób, 100, 180 osób chyba było z liczenia, bo to liczenie też nie odda nam wszystkich, tak?
Mhm.
W mieście jest widocznych kilkadziesiąt osób w różnych miejscach.
Mhm. I pan te miejsca zna.
Znaczy widocznych dla mnie. Widocznych dla mnie. Tu w centrum wiadomo, widzimy parę osób, jest jedna osoba, którą naprawdę nie można, nie jesteśmy w stanie tej osobie pomóc, bo to już takie zmiany.
Mówi pan o tym takim panu z brodą?
Tak, o tancerzu, tak, <laughs> to ma
Mhm. Tancerz.
taką maksywę.
Jak wygląda rozmowa z tancerzem na przykład?
On jest agresywny, nie chce żadnej pomocy, wyzywa. Oczywiście dochodzimy do niego. Najbardziej mu się podoba to, że Andrzej Streetworker, który ze mną chodzi, albo ja chodzę z nim, bo on więcej chodzi, to po prostu ma kawę czy kakao i go po prostu częstuje w te dni, bo to też jest element pracy, bo streetworker nie ma zadania od razu przesyłania go na terapię i mówienie słuchaj, zdrowiejemy.
No musi zaufanie wzbudzić, zaprzyjaźnić się, wiadomo.
Dokładnie, dokładnie. Potem następnym etapem jest asystent osoby bezdomnej i instruktor terapii, tak jak ja, i wtedy motywacja do zmiany, do tego, żeby na zimę zechciał, czy podsunąć mu pomysł, że nie musisz być w pustostanie, możesz być tu i tu.
Mhm. Mhm. I co? I tancerz reaguje na to agresywnie, na takie propozycje?
Tak, bo on sądzi, że on sobie bardzo dobrze daje radę i tak trochę jest rozpieszczany, trochę jest traktowany.
Mhm. Rozpieszczany w jakim sensie?
Także dużo, dużo dostaje od mieszkańców.
Aha, czyli...
Także on czuje to, że daje sobie radę, bo jego świat to nie jest nasz świat. Trzeba spojrzeć troszeczkę jakby jego oczami, że on już jest, wie, wszystko ma za sobą popalone.
Mhm.
Jemu chodzi o to, żeby tylko zjeść coś, coś wypić i gdzieś znaleźć miejsce na
Czyli pomaganie jemu jest de facto krzywdzeniem jego?
wszystkim bezdomnym. Jeżeli w ten sposób będziemy pomagać, że śpi na klatce, donosimy mu herbatkę, ciepłą kołderkę, to on tam zostanie.
Zapuszcza korzenie, bo wszystko pasuje.
W Gorzowie mamy dwa duże schroniska. Mamy tutaj też siostry zakonne, które pomagają. Mają gorące posiłki, to w 3 miejscach aż. Mają pomoc finansową w Gorzowskim Centrum, jeżeli te kryteria spełniają.
Mhm.
Mają ubezpieczenie, jeżeli taka potrzeba jest.
Ubezpieczenie?
Tak, jeżeli potrzebujemy kogoś na terapię, znaczy na terapię to w ogóle jest, nie potrzebujemy żadnego ubezpieczenia.
Jak to działa?
Na terapię uzależnień przyjmują bez ubezpieczenia.
Mhm.
Ale gdy potrzebujemy dotrzeć do lekarza, bo to jest tak, żeby dostać skierowanie, trzeba być ubezpieczonym. A żeby dostać się na terapię, trzeba mieć skierowanie. I to jest to.
Koło się zamyka.
Tak, i tutaj akurat te miesięczne ubezpieczenie jest od miasta.
Mhm.
I to jest ratowanie życia. Ktoś by powiedział, o jeny, nie pracuje, ubezpieczają. A jak mamy ratować człowieka, jeżeli te kryteria są takie, że trzeba skierowanie ze skierowaniem na terapię albo do lekarza.
Albo do lekarza po prostu, żeby udzielić jakiejś pomocy doraźnej, takiej fizycznej pomocy lekarskiej, zwyczajnej.
Tak. I potem się dzieje tak, że dla danej osoby, bo to nie jest bezdomny i bezdomny, to jest 1 do 1. To jest po prostu, trzeba prześledzić jego historię, trzeba dla niego wybrać taki plan, żeby on był w stanie to zrealizować.
No każdy jest osobną historią. Mhm.
Nie żeby podporządkował się pod nasze myślenie, tylko my myślenie musimy dostosować do danej osoby, żeby on był w stanie to zrobić. Czyli jeżeli zgodzi się na schronisko, to okej, na noclegownię to jest okej. Jeżeli jest osoba niepełnosprawna, to trzeba znaleźć taki ośrodek, który będzie dostosowany do osoby niepełnosprawnej.
Mhm. I teraz jak miasto, bo pan ma wiedzę, pan ma energię, pan ma pomysł. Nie mówię, że wszystkie pana pomysły, panie prezesie, są idealne, wiadomo, no tak jest w życiu,
Sam bym się zdziwił.
<laughs> ale teraz jak wygląda patrzenie urzędników na pana działania, na pana fundację, do której zaraz przejdziemy, a musimy zaraz rozmowę kończyć, więc musimy trochę podkręcić tempo.
Ja myślę, że to się zmienia i jesteśmy już zauważalni, to jest najważniejsze. Dużo osób wie, co robimy i dla kogo robimy. I myślę, że teraz to jest ten czas, kiedy fundacja tutaj Dogonić Marzenia będzie doganiała marzenia dla innych bardzo wielką siłą. Mamy kadrę, mamy fajnych ludzi, mamy już miejsce na Sikorskiego, mamy siedzibę, które też 9, tak, które w grudniu otwieramy, bo tam będzie też i psycholog, będzie konsultant terapii, będą warsztaty na różne tematy, ale też warsztaty otwarte, że będzie można przyjść z zewnątrz i po prostu posłuchać o miłości, o lojalności, o uzależnieniach, o współuzależnieniach, Od zależności jakiejkolwiek, ale też o tym, jak można z tego wyjść.
Sikorskiego 99. I tam w grudniu otwieracie. Mhm. To jest koło Zakładu Ubezpieczeń Społecznych w Gorzowie naprzeciwko.
Naprzeciwko dokładnie.
Tam jest Sikorskiego 99 i tam siedziba fundacji. Tak jak pan powiedział, punkt konsultacyjny, warsztaty i też będzie Wigilia miejska wasza.
To nie miejska, to będzie Wigilia fundacyjna, tak.
Przepraszam, miejska. Wigilia, Wigilia. Mhm.
Mamy dużo osób już, które świetnie sobie tutaj dają radę, ale dalej nie mają rodziny, więc taki ukłon dla nich, ale to też wielkie, wielkie, wielkie robi dla nas wielką radość zobaczyć te wszystkie osoby naraz. I bo są też i matki z dziećmi, są osoby młode, osoby starsze i po prostu zrobimy Wigilię i zrobimy to Wigilię bardzo krótko przed Wigilią, żeby to nie była Wigilia miesiąc przed Wigilią albo 3 tygodnie przed Wigilią.
Mhm. Albo 2 tygodnie po.
Przychodzi dzień wigilijny i oni dalej są bez Wigilii, bo oni już tamten czas zapomnieli.
Mhm. Ostatnie moje pytanie, panie prezesie. Gdyby udało wam się przekonać, co oczywiście jest utopią, ale gdyby udało wam się przekonać wszystkie osoby bezdomne w Gorzowie, żeby na ten trudny czas jesieni i zimy chciały pójść do tego czy innego miejsca schronienia, towarzystwa jednego, drugiego, to starczyłoby miejsc dla wszystkich?
Jeżeli by nie starczyło, to jeszcze są miejsca poza Gorzowem, do których też zawożę. Ostatnio zawoziłem Staszka za Bydgoszcz, więc można. To tylko kwestia wypracowania motywacji, wypracowania ich zgody, znalezienie miejsca, ale Gorzów, jak wracamy do pana pytania, w Gorzowie tak. W Gorzowie, jeżeli te osoby tylko wyrażą zgodę, że chcą przyjąć taką pomoc, to jesteśmy w stanie zrobić, żeby ich nie było na ulicy.
I to jest optymistyczny koniec naszej rozmowy.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję i dużo siły życzymy i daru przekonywania, bo to jest kluczowe w tym.
No to jak słychać po tych, gdzieś już mnie dopada chrypa, ale
Chciałem panu powiedzieć, że pan odkasznął sobie, odchrząknął w trakcie.
nie da rady, mam zawalone gardło.
Nie da rady. Aha, <laughs> no teraz taki czas właśnie. Dziękuję bardzo. Tomasz Manikowski, prezes Fundacji Tomka Manikowskiego Dogonić Marzenia. Przypominamy, że siedziba fundacji, gdzie będzie punkt konsultacyjny na Sikorskiego 99 w grudniu, przy Sikorskiego 99 w grudniu rusza w Gorzowie.
Zapraszam.
Bardzo dziękuję, panie prezesie.
Dziękuję.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po 9:00 rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.